Witajcie w naszej dzisiejszej rozmowie. Mamy przed sobą bardzo ciekawy materiał, fragment tekstu Patriarchowie i Prorocy. Konkretnie rozdział Zakon i Przymierza. Spróbujemy zgłębić tę specyficzną wizję Bożego Prawa, jak to jest tam przedstawione.
Tak, to jest tekst E.G. White. Zobaczymy, jak autorka widzi historię tego prawa, no i jak łączy je z przymierzami.
Dokładnie. Chcemy jakby rozebrać na części to, jak ten tekst tłumaczy pochodzenie i, powiedzmy, naturę prawa Bożego. Tego moralnego i tego ceremonialnego. No i jak to się ma do koncepcji Starego i Nowego Przymierza.
To prawda, to są dość złożone kwestie teologiczne, historyczne też. Postaramy się jakoś uporządkować te argumenty, zrozumieć logikę tego wywodu, dlaczego jedne prawa są tam widziane jako niezmienne, a inne jako tymczasowe.
No i ta centralna rola Chrystusa, o której wspomniałaś. Zobaczymy, jak tekst to widzi.
Tak, to jest kluczowe w tej interpretacji.
Dobrze, to zaczynajmy. Tekst od razu, można powiedzieć, rzuca nas w takie założenie, że Adam i Ewa znali prawo Boże od samego początku. Że było ono, wpisane w ich serca.
To jest punkt wyjścia. Prawo jako coś wewnętrznego, nie zewnętrzny kodeks na starcie. Co więcej, ten tekst mówi, że upadek człowieka nie zmienił samego prawa. Prawo pozostało.
Ale zmieniła się sytuacja człowieka, tak?
Dokładnie. I dlatego pojawiła się potrzeba, jak to nazywa źródło, systemu naprawczego, czyli obietnica Zbawiciela, no i ten system ofiarniczy, który od razu miał wskazywać na przyszłą ofiarę Chrystusa. Prawo jest stałe, ale pojawia się droga powrotu.
I to prawo, jak czytamy, było potem przekazywane. Ustnie. Od Adama przez pokolenia, Noe, Abraham. Tekst mocno podkreśla posłuszeństwo Abrahama.
Właśnie, to posłuszeństwo Abrahama jest tu przedstawione jako dowód, że znał i przestrzegał Bożych przykazań jeszcze przed Synajem, a przymierze z nim, z obrzezaniem jako znakiem, to było zobowiązanie do wierności temu prawu i, co ważne, odcięcia się od bałwochwalstwa.
A tekst idzie jeszcze dalej, prawda? Łączy późniejszą niewolę egipską z odejściem od tego przymierza.
Tak, sugeruje, że potomkowie Abrahama sprzeniewierzyli się, mieszając się z poganami, przejmując ich zwyczaje. I to miało doprowadzić do niewoli.
A ten pobyt w Egipcie miał według tego źródła, zatarte te pierwotne zasady wśród Izraelitów.
Dokładnie tak to przedstawia tekst. Długie obcowanie z pogaństwem, z bałwochwalstwem miało wypaczyć ich rozumienie Bożych przepisów. I stąd właśnie ta konieczność Synaju.
Czyli Synaj nie jako nadanie czegoś zupełnie nowego, ale bardziej przypomnienie.
Utrwalenie. Tak, to widzi autorka.
Uroczyste przypomnienie, potwierdzenie. Bóg ogłasza prawo osobiście, w majestacie. Potem zapisuje na kamieniu, żeby, jak argumentuje tekst, oddzielić je od ludzkich tradycji, od tych naleciałości pogańskich.
No dobrze, i tu dochodzimy do bardzo ważnego punktu w tym tekście. Do tego rozróżnienia na dwa rodzaje prawa. To chyba klucz do zrozumienia tej interpretacji.
Absolutnie. Tekst bardzo mocno rozgranicza. Mamy prawo moralne, czyli dekalog, te 10 przykazań, wyryte przez Boga, przechowywane w arce. I to prawo jest przedstawiane jako wieczne, niezmienne, podstawa.
Cytuję jakieś fragmenty na potwierdzenie?
Tak, są odwołania do pisma, które mają pokazywać jego trwałość. Na przykład do słów Pawła, który nazywa przykazanie świętym, sprawiedliwym i dobrym, odnosząc się do niepożądaj.
Okej, to jest prawo moralne, a to drugie? To prawo ceremonialne. Czym ono było w tej wizji?
To były te dodatkowe przepisy dane Mojżeszowi, spisane w księdze. One dotyczyły, no wiesz, rytuałów, ofiar, służby świątynnej, ale też różnych zarządzeń społecznych. I według źródła główny cel tego prawa to było jakby strzeżenie świętości dekalogu.
Strzeżenie, czyli jakby pomoc w przestrzeganiu tego pierwszego.
Można tak powiedzieć. Ale co ważniejsze, całe to prawo ceremonialne jest tu interpretowane jako system symboliczny, tymczasowy. Każdy jego element miał wskazywać na przyszłość, na Chrystusa, na jego ofiarę, na jego kapłaństwo.
Czyli jedno prawo wieczne, a drugie tymczasowe, symboliczne, wskazujące do przodu.
Tak. I dlatego właśnie tekst argumentuje, że to prawo ceremonialne straciło ważność w momencie śmierci Chrystusa, bo wypełniło swoją rolę. Źródło cytuje tutaj list do Kolosan, że Bóg usunął je, przybiwszy do krzyża. Mowa właśnie o tym systemie rytualnym.
Tekst też mocno krytykuje pogląd, że dekalog, to prawo moralne, też zostało zniesione razem z tym ceremonialnym. Jak to uzasadnia?
Argumentacja jest dość bezpośrednia. Skoro Chrystus musiał umrzeć za grzech, a grzech jest definiowany jako przestępstwo prawa moralnego, to według tej interpretacji dowodzi to niezmienności tego prawa. Bo gdyby można było je po prostu unieważnić, no to ofiara Chrystusa nie byłaby potrzebna w takiej formie.
Czyli śmierć Chrystusa zniosła cienie i symbole, ale potwierdziła wagę zasad moralnych.
Dokładnie tak. Potwierdziła wagę dekalogu. To rozróżnienie jest tu fundamentalne.
Zrozumiałe. A drugi, równie ważny wątek to rola Chrystusa. Mówiłaś, że jest centralna w tej interpretacji.
I to od samego początku?
Zdecydowanie. Tekst stawia taką, fascynującą tezę, że Chrystus był aktywnym pośrednikiem i objawieniem Boga na długo przed wcieleniem. Czytamy tu, że właściwie cała komunikacja między Bogiem Ojcem a upadłą ludzkością, odkąd grzech zerwał tę bezpośrednią więź, odbywała się przez Syna.
Czyli to Chrystus według tego tekstu dawał obietnicę Adamowi, Abrahamowi?
Tak twierdzi tekst, że to On objawiał się patriarchom, że to On prowadził Izraela przez pustynię jako ten anioł Jahwe w słupie obłoku. I nawet, co jest dość specyficznym ujęciem, że to On w imieniu Ojca ogłosił dekalog na Synaju.
Ciekawe. Czyli Chrystus jako centralna postać Starego Testamentu jeszcze przed narodzeniem w Betlejem, jak to wpływa na rozumienie tego Starego Testamentu tutaj?
No, wpływa zasadniczo, bo według tej perspektywy Stary Testament to nie jest tylko jakieś przygotowanie na przyjście Chrystusa, ale to już jest historia Jego działania. Tekst wskazuje, że to Duch Chrystusowy mówił przez proroków, zapowiadając Jego cierpienia i chwałę.
Nawet to prawo ceremonialne.
Nawet ono, choć było tymczasowe, to według tej interpretacji zostało dane przez Chrystusa i na niego wskazywało. Dym kadzidła jako symbol Jego sprawiedliwości, ofiara jako zapowiedź Jego śmierci. To jest taka spójna wizja Chrystusa jako alfy i omegi całego planu odkupienia. Od początku do końca.
Skoro mówimy o planie, o etapach, to przejdźmy do tych dwóch przymierzy. To jest ściśle powiązane z prawem w tym tekście. Jak ono rozróżnia Stare i Nowe Przymierze?
Zaczynając od nowego, które tekst nazywa też przymierzem łaski. Co ciekawe, jego początki umieszcza bardzo, bardzo wcześnie, już w raju. W tej obietnicy danej Adamowi i Ewie o potomstwie niewiasty, które zmiażdży głowę węża.
Czyli zaraz po upadku.
Tak. I to przymierze miało być od początku dostępne dla wszystkich przez wiarę, oferując przebaczenie grzechów i Bożą pomoc w posłuszeństwie prawu dzięki tej przyszłej ofiarze Chrystusa. I ono zostało potem odnowione z Abrahamem.
Czyli to nowe przymierze wcale nie jest takie nowe chronologicznie, tylko w sensie ostatecznego zatwierdzenia.
Dokładnie. Tekst podkreśla, że ono istniało od początku na mocy Bożej obietnicy. Patriarchowie przyjmowali je przez wiarę. Ale dopiero krew Chrystusa je formalnie zatwierdziła, zapieczętowała. Dlatego jest nazywane nowym albo drugim, chociaż jego zasady działały wcześniej.
A co jest kluczową obietnicą tego nowego przymierza?
Wpisanie prawa w serce przez Ducha Świętego, odrodzenie wewnętrzne, przyjęcie sprawiedliwości Chrystusa przez wiarę, I co ważne, tekst zaznacza, wiara nie unieważnia prawa, tylko je utwierdza, umożliwia jego wypełnienie.
No dobrze, a w takim razie po co było to stare przymierze, to zawarte na Synaju, skoro istniało już to przymierze łaski? Jaką rolę ono pełniło?
Tekst przedstawia je jako taki konieczny etap, powiedzmy pedagogiczny. Argumentuje, że Izrael w Egipcie w dużej mierze zapomniał o Bogu, o zasadach przymierza z Abrahamem. Musieli najpierw doświadczyć Bożej mocy przy wyjściu, a potem na Synaju.
Zderzyć się z prawem.
Tak, zderzyć się z wymaganiami prawa i z własną słabością. Uświadomić sobie swoją grzeszność, swoją niezdolność do samodzielnego przestrzegania tego prawa i przez to zrozumieć potrzeby Zbawiciela.
Czyli to stare przymierze było bardziej jak lustro, które miało pokazać problem, a nie jak ostateczne rozwiązanie, taki etap przygotowawczy.
Właśnie tak. To doświadczenie pod Synajem, najpierw obietnica, wszystko uczynimy, a zaraz potem złoty cielec miało ich nauczyć pokory. Miało pokazać, że potrzebują czegoś więcej niż własnych sił, że potrzebują tej łaski obiecanej w przymierzu Abrahamowym, czyli w tym nowym przymierzu.
A zasada tego starego przymierza to było bądź posłuszny i żyj, ale też.
Przekleństwo za nieposłuszeństwo.
Tak, przeklęty kto nie dochowa słów tego zakonu. To miało przygotować Izraelitów do docenienia błogosławieństw Nowego Przymierza, które oferuje nie tylko wymagania, ale przede wszystkim przebaczenie i moc do życia zgodnego z prawem, ale już przez wiarę.
Warto też chyba wspomnieć, jak ten tekst podchodzi do kwestii wybrania Izraela. Czy Boży plan ograniczał się tylko do nich? Bo często się tak myśli o Starym Testamencie. Tekst zdecydowanie odrzuca taką myśl, mówi, że Boże serce zawsze było otwarte dla wszystkich narodów. Wybranie Izraela i te wszystkie błogosławieństwa, jakie dostali, miały konkretny cel, żeby stali się błogosławieństwem dla innych, żeby objawili światu prawdziwego Boga.
Podanie jakieś przykłady tego uniwersalnego zamiaru?
Tak, wspomina Abrahama jako światło dla sąsiadów, Józefa w Egipcie, Mojżesza na dworze faraona. Nawet tę wieść o mocy Boga po wyjściu, która rozchodziła się i docierała do innych, jak do Rahab w Jerychu. I co ważne, tekst wyjaśnia, że te nakazy oddzielenia się od narodów
Nie dotyczyły izolacji od ludzi.
nie dotyczyły ich bałwochwalczych praktyk. Chodziło o zachowanie czystości wiary, żeby móc skutecznie oddziaływać na świat. Być światłem świata, a nie budować mury w pychy.
A dlaczego, według tego źródła, Izraelowi nie zawsze się to udawało? Ta misja bycia światłem.
Tekst wskazuje na przyczyny wewnętrzne, na niewierność, na złe serca, na pychę, na ducha takiego fanatyzmu, który sprawiał, że zamiast dzielić się tym światłem, często je ukrywali. Albo sami ulegali pogańskim wpływom.
To było wbrew pierwotnemu zamierzeniu Boga, jak twierdzi autorka.
I ostatni taki kluczowy element, który się wyłania z tej całej układanki, to idea, że Boże dzieło jest stałe, ale objawia się stopniowo.
Prawda. Tak, to jest ważna myśl, która to wszystko spina. Tekst argumentuje, że Boży plan zbawienia jest niezmienny w swoich zasadach, ale sposób jego objawiania, jego realizacji był dostosowywany do potrzeb ludzi w różnych czasach. To jest jakby postępujące odkrywanie tej samej prawdy.
Czyli Zbawiciel ze Starego Testamentu, ten symbolizowany, to ten sam Zbawiciel z Ewangelii.
Dokładnie. A te wielkie zasady miłości do Boga i bliźniego, które Chrystus podał jako sedno prawa, były obecne już w prawie mojżeszowym. Nowe światło Ewangelii nie unieważnia starego.
Tylko je oświetla, pomaga zrozumieć.
Tak, pomaga lepiej zrozumieć sens Starego Testamentu, zwłaszcza tego prawa ceremonialnego i jego związek z dziełem Chrystusa. Studiowanie całości Pisma pozwala według tej interpretacji dostrzec spójność Bożego planu i głębię jego charakteru przez wieki.
Dobrze, to spróbujmy podsumować te najważniejsze punkty z tej konkretnej interpretacji, którą znaleźliśmy w rozdziale Zakon i Przymierza. Mieliśmy to wyraźne rozróżnienie na prawo moralne, dekalog, jako wieczne i prawo ceremonialne jako tymczasowe, symboliczne, zniesione przez śmierć Chrystusa.
Mhm. Mówiliśmy też o dwóch przymierzach, tym synajskim, starym, które miało uświadomić grzech i potrzebę łaski. I tym przymierzu łaski, nowym, opartym na wierze, które tak naprawdę obowiązywało od samego początku, od obietnicy w raju.
I co bardzo istotne, prześledziliśmy, jak ten tekst podkreśla absolutnie centralną i, co ciekawe, aktywną rolę Chrystusa na każdym etapie tej historii. Od Adama, przez Synaj, proroków, aż po jego ofiarę.
Tak. I zwróciliśmy też uwagę na ten argument, że Boży zamiar od zawsze był uniwersalny, że wybranie Izraela miało służyć dobru wszystkich narodów, nawet jeśli nie zawsze ten cel był przez nich realizowany.
I na koniec może zostawmy naszych słuchaczy z taką myślą do rozważenia, która, wydaje mi się, naturalnie wypływa z tego materiału. Skoro ten tekst tak mocno podkreśla, że w Nowym Przymierzu prawo Boże ma być wpisane w serce przez Ducha Świętego, a nie tylko wyryte na kamieniu.
Mhm.
Tego dzisiejszego podejścia do zasad moralnych, do relacji z Bogiem. Jak może wyglądać życie, w którym, jak mówi tekst, cytując Pawła, te słuszne żądania zakonu wypełniają się w tych, którzy żyją według ducha.
W odróżnieniu od tego modelu synajskiego, opartego na próbie samodzielnego posłuszeństwa, która, jak widzieliśmy, okazała się niewystarczająca, co to znaczy żyć prawem wpisanym w serce?
Właśnie. To chyba ciekawy temat do dalszej osobistej refleksji.